Cześć wszystkim. Dzisiaj zmierzymy się z questem Sami Swoi. Po zrobieniu poprzedniego zadania mieliście przyjść do sprzedawcy i tam się ubrać, powiedzmy. No to tutaj można u, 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 u niego. No i idziemy. Musimy przyjść do chatki Simona. I tutaj powinien czekać na nas Desmond. Witaj. No, po zaopatrzeniu się w sklepie wyglądasz dużo lepiej. Jedyny plus tej całej sytuacji z tym Iskarem. Wychodzi na to, że utorskie pieniądze nie śmierdzą. Żadne nie śmierdzą. Posłuchaj, po pierwsze, cieszę się, cieszę się, że udało ci się wydostać z talii. Po drugie, witaj w naszej organizacji. Wojna z Utorem trwa i tutaj przygotowujemy się do odzyskania Taernu i zbieramy siły. Tyle informacji musicie na, ci na razie wystarczyć. Teraz pora działać. Todar mówił o was. Jestem gotów. W Trentis są pewne osoby, które zaszkodziły naszym ludziom. Do tego handlują suszem z Quizrachu, który otumania i sprowadza uczucie błogości. Co mam z nimi zrobić? Niestety z tymi tutaj jest tak, że rozumieją wyłącznie język przemocy, więc musisz im przyłożyć, niech wiedzą, że w mieście pojawi się ktoś groźny. Tylko zdobądź jakieś okrycie na twarz. Nie chcę na razie, nie chcę się na razie ujawniać. I jeszcze jedno, nie wolno ich zabi- zabić. W porządku. Co to za ludzie? Limu, Lasz i Bragir. Lasz będzie w magazynach portowych, Bragira znajdziesz w domku przy studni miejskiej, a Limu powinien być w wiosce na północ. Często załatwia interesy w stodole. Widzę, że masz już mapę. Zaznaczę ci na niej te miejsca. Nie wiem, jak to ma pomóc Tarnowi, ale zrobię to. Zaufaj mi, wszystkiego dowiesz się w swoim czasie. Dam ci trzy listy, zostawisz po jednym u każdego pobitego. Muszą wiedzieć, za co dostali i pamiętaj, żeby się czymś zamaskować. Porozmawiaj z tymi przekupkami przed areną. W porządku, widzimy się za jakiś czas. To musimy iść po maskę. No i wracamy pod arenę. I one gdzieś tu o, są. Szukam chusty na twarz. Co? dziesięć sztuk złota za kawałek szmaty? Ale jaka porządna szmata, niech stracę. sześć sztuk złota. Dobra, masz tutaj złoto. No i mamy. Musimy ją założyć. Jesteśmy zamaskowani. No i idziemy po kolei. Tutaj, tutaj gdzieś nas prowadzi. Chyba nawet tutaj, o.
O, ktoś wybiegł. Facet pluje krwią i ledwo żyje. Ktoś cię uprzedził. Rzucasz list od Desmonda i wychodzisz. Dobra, idziemy dalej do portu. Który to będzie? Ten magazyn. O, typek. Lasza. Kręci się gdzieś tutaj. Jest na dole, zapraszam. Bardzo dziękuję. Idziemy na dół, może jakaś znajdźka, coś. Chyba nie. Jest i Lasz. Witaj, przyjacielu. Szukasz wytchnienia? Wytchnienia, tak jak oni, nie wyglądają na zrelaksowanych. Zaśmiał się. Może nie wyglądają, ale właśnie świetnie się bawią. Podziękuję za taką bawę, zabawę. Ty jesteś Lasz? We własnej osobie. Mhm. To ja mam dla ciebie troszkę zabawy. Walka. No i musimy go pokonać. Jak widać raczej, no. Najtrudniejszym przeciwnikiem to on nie jest. Kurczę, niestety żadnego ataku jeszcze nie mam. Yy. Ojoj. Panie procencie. Coś tam niby bije. U, to co to za hit? Potężny był. Dobra, jeszcze jeden atak, no traf. Elegancko. No, odpoczniemy sobie. Niestety trochę H P nam uciekło. Mhm. A czemu ja targowiska tu nie widzę? Coś? Oj, oj, oj. Dobra, o, znajdźka, to możemy coś znaleźć. No i musimy położyć list. Zostawiasz list i wychodzisz. Nie. Nie bij, proszę. Nic nie widziałeś i nic nie słyszałeś. Dobra, no to lecimy teraz do tego ostatniego, który jest w wiosce.
I musimy... O, tu ktoś coś zbiera. Dobra, jesteśmy w stodole. Panie Limu, oddam wszystko, proszę tylko dwa dni. Oddawaj kasę, albo cię zabiję. Nie, proszę. Dobra. Ty C jeden, spadaj stąd. Limu, mam dla ciebie wiadomość. Hej, ty wracaj tutaj, a później to go dorwę. Najpierw tobą się zajmę. Cieszę się, że mam ciebie tylko poturbować. No i jak widać, Limu takim samym przeciwnikiem jak poprzednik jego. Tylko coś nie trafiam, niestety. O, ten chyba więcej bije. No, no jak widać, raczej wymagające walki to to nie są. O, może lepiej. Troszkę. A, ja się leczę tyle co nic. O, haha, kondycji. To już wygraliśmy walkę. Leży. Dostawiasz list i wychodzisz. Niestety nic tu chyba nie ma do podniesienia. No i wracamy do Desmonda. Jesteśmy, o. Ktoś tu jest. Rduid, poznaj generała Warhorna. Generał jest głównym dowódcą naszej operacji w Trentis. Gdybym gdzieś wybył, to jego masz słuchać. Rduid, tak? Ty jesteś śmiałkiem, który dostarczył nam rozkazy Stali, prawda? Tak, to ja. Podobno dalej wspierasz taerniską sprawę. Cieszy mnie to. Potrzebujemy takich ludzi. Generał kładzie ci dłoń na ramieniu, potem zwraca się do Desmonda. Muszę was zostawić. Sam rozumiesz dlaczego. Oczywiście, generale. Bywajcie, za Taern. Za Taern. Odprowadza, odprowadzasz generała wzrokiem. Dobra, Rduid, wrócimy do naszych spraw. Po zamieszaniu w Trentis widzę, że robota jest wykonana. Wiedzą, że w mieście pojawiła się nowa siła, ale nie wiedzą, skąd nadszedł cios. Brawo. Przytakujesz. Pierwsze zadanie za tobą, więc można dać ci wgląd w kolejną część naszego planu. Dzięki za zaufanie.
Zapracowałeś na nie. Naszym zadaniem tutaj, podobnie jak w innych większych miastach Heligardu, jest zdobywanie złota, które finansuje odbudowę naszej armii. Pobicie tamtej trójki to też część twojego planu? Wszystko, co robimy, jest częścią tego planu. Teraz musimy zaczekać, aż męty w Trentis zaczną przerzucać się oskarżeniami. Wkroczymy ich pogodzić, kiedy będą osłabieni. W tym czasie postaramy się zorganizować kolejne źródła dochodów. Powiedz, co mam zrobić. Kadri cię wdroży, wyznaczcie sobie jakiś plan działania. Dziewczyna zna różne tajemnice Trentis. Może już wie, od czego zacząć. Aha, i mam dla ciebie amulet, powinien ci się przydać. Dzięki, do zobaczenia. Mm, Dostaliśmy amulecik, który w sumie jak na ten poziom jest fajny, jakieś resy daje, a w sumie raczej bardzo potrzebne jeszcze nie są. Uwijałeś się po mieście jak w ukropie. Dobra robota. Dzięki, to nie ciebie widziałem u Bragira. Mnie tak, byłam szybsza od ciebie, aś go załatwiła. Biedak ledwo dychał. Zwykle nie dychają, jak ich zostawiam, ale rozkaz to rozkaz. Powstrzymałam się w porę. Uważaj, bo zacznę się ciebie bać. Dziewczyna roześmiała się. I słusznie. Dobra, dość gadania. Gotowy do następnej roboty. Tak, coś proponujesz? Mam kilka pomysłów. Trentis to paskudne, ale spore miasto. Krzyżuje się tutaj wiele interesów wielu ludzi. Przepływa tędy rzeka złota. Trzeba tylko znaleźć bezpieczne zejście na jej brzeg. Czyli? Czyli ruszaj w miasto, popytaj w portowej tawernie i ratuszu, znajdź trzy fuchy w, w tych dwóch miejscach i wróć tutaj. Zdecydujemy, co robić dalej. Rozumiem? Do zobaczenia. No i zrobiliśmy zadanie. Jak widać, expa dostaliśmy. Może nie dużo, ale zawsze coś. No i to by było tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę.